Come unstuck, lady, running down to the riptide, taken away to the dark.
Cześć, tutaj Xero i dzisiaj pokażę Wam w filmiku, jak rozpocząć edycję na y, obojętnie jakim serwerze. Więc na pewno gdy wejdziecie na serwer, y, wiadomo jakiś lepszy, a nie, y, pierwszy raz rozpoczynając edycję, na pewno dostaniecie takie itemki jak mam w E Q. Y, Kill off też powinniście dostać. Następnie musicie na spawnie szukać przycisku. Pierwszą ważną rzeczą jest znalezienie trzciny. Więc gdy znajdziecie krowy, albo je możecie zabić i uzyskać z nich skórę, albo jeśli jakiś wasz kolega z gildii znalazł krowy, możecie iść na kordy zbiórki i on właśnie może je zakopać na odpowiednich, odpowiednim miejscu. Ok, gdy skopiecie się już do bazy i będziecie mieli te krówki, radziłbym się skopać na Y tak około piętnaście, a nawet może mniej. Ja się nie, nie, niżej nie będę skopywał, bo wiadomo, jest dużo lawy. Ok, jeśli macie już piasek, y, musicie teraz y, zrobić najlepiej jakąś farmę trzciny, co nie, bo bez tego enchant, o enchant będzie trudno. Wiadomo, tak najprościej zrobić. Całe pomieszczenie musi być oświetlone oraz musi tutaj być wszystko wykopane. Jeszcze y, pamiętajcie o tym, żeby zebrać jak najwięcej tych nasionek i zrobić w swojej bazie y, farmę y, pszenicy. I jeśli zabijecie szkielety, będziecie mieć mączkę kostną i będziecie mogli sobie y, rozrastać to. Y, I pamiętajcie, że jeszcze musicie rozmaczać sobie krowy wraz z tym, jak będziecie. Ok, gdy już po kilku godzinach trzcina wam urośnie oraz zabijecie e, bardzo dużo krówek, będziecie e, musieli przygotować sobie około trzy staki trzciny i stak skóry. Skóry.
Tonight we feel famous, don't we? Pick me up and we'll make a movie. I'm acting like
Ok, gdy będziecie już mieć tutaj przygotowane takie mniej więcej itemy jak cały secik Prot cztery, Unbreaking, mieczyk pięć dwa oraz koksa i osiem refili mniej więcej. Przygotujcie sobie jeszcze takie potrzebne itemy jak wiaderko wody, lawy, stone oraz kill off. I dobra. Teraz waszym zadaniem jest zbieranie itemów na gildię. Na pewno to będzie T N T. Wiadomo, w zależności od na jakim serwerze gracie, ale T N T myślę, że wam będzie potrzebne, więc musicie teraz zbierać itemki na gildię.
Ok, następnym y, zadaniem, gdy już zbierzecie item na gildię, będzie znalezienie w miarę płaskiego terenu. Myślę, że ten jest odpowiedni. I założenie gildii na w miarę, w miarę równych kordach. Czyli na przykład czterysta na... E, już, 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 ustawia się. Założenie gildii właśnie na takich kordach, żeby tutaj wymierzenie kuboida nie, nie było żadnych problemów z wymierzeniem kuboida oraz nie było dużo górek. Dobra, to byłoby na tyle. W następnym odcinku y, z, pokażę Wam, jak zacząć ogarniać kuboid od podstaw, czyli co musicie zacząć robić, jakie zabezpieczenia, pokoje oraz wiele, wiele więcej. O, i jeszcze designy.